Dzień dobry, znajdujemy się dzisiaj w Kórniku, aby porozmawiać z paniami na temat e, potrzeb seniorów pań miejscowości. Czy mogłaby Pani coś więcej powiedzieć właśnie w tym temacie? Czego seniorzy potrzebują w Kórniku?
Ja jestem przedstawicielką Rady Seniorów z Kórnika.
Mhm.
Także działam w Stowarzyszeniu w Borówcu i mniej więcej orientuję się, co potrzeba seniorom. Myślę, że nasza gmina, gmina Kórnik, to gmina przyjazna seniorom, ponieważ zarówno burmistrz tej gminy, jak i inni pracownicy urzędu starają się odpowiadać na potrzeby seniorów. Mamy tutaj w Kórniku także Dom Integracji Międzypokoleniowej i to jest takie miejsce, gdzie seniorzy z całej gminy, a także spoza gmin mogą znajdować dla siebie różne formy aktywności poprzez y, uczestniczenie w różnego rodzaju warsztatach, w szkoleniach i także w czwartki możemy spotykać się tutaj, spotykamy się na takiej kawiarence senioralnej, gdzie pijąc kawę, herbatę, możemy kontaktować się z ludźmi z naszej gminy, wymieniać doświadczenia, rozmawiać. Tu odbywają się też najrozmaitsze formy działalności poprzez ten właśnie Dom Integracji. Możemy tu przychodzić na zajęcia zarówno sportowe, jak i jakieś kształcenie umysłu, dokształcanie się, komputerowe zajęcia, gry, zabawy, szachy, jakieś tam jeszcze takie typu telefon. Możemy, tak, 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 możemy uczyć się, jak korzystać ze smartfona, jak nie dać się złapać w jakieś pułapki takie, które czyhają na seniorów.
Cyfrowe? Mhm.
Policjanci czy straż pożarna informuje nas o tym, jakie zagrożenia na nas czekają. Możemy także się uczyć udzielania pierwszej pomocy. Mieliśmy takie zajęcia właśnie na fantomach, mogliśmy ratować dorosłych, nawet dzieci. Było to bardzo, bardzo ciekawe, ale też w swoich środowiskach staramy się wychodzić naprzeciw potrzebom seniorów. Mamy na przykład różnego rodzaju też aktywności, nie tylko dla tych osób, które są takie bardzo, bardzo chętne do współpracy, ale dla każdych ludzi. Możemy także wyjeżdżać i wyjeżdżamy w góry, nad morze. To już stało się naszą tradycją, że w swoim stowarzyszeniu jeździmy, zwiedzamy, oglądamy. Oczywiście są to w miarę możliwości wyjazdy takie, że ludzie nawet z niepełnosprawnościami mogą uczestniczyć, ponieważ nie wyjeżdżamy zbyt daleko, nie jedziemy za granicę. Jeżeli jedziemy w góry, to takie góry, które nie są zbyt wysokie. Ostatnio na przykład byliśmy na Wielkiej Sowie, w Górach Sowich i wielu z nas na tę Sowę poszło. A inni, którzy mieli jakieś ograniczenia, czy nie chcieli, zostali sobie w schronisku. Także Możemy korzystać z różnych form aktywności w gminie. Na przykład co roku organizowane są u nas takie senioriady, gdzie spotykają się seniorzy nie tylko z naszej gminy, a także z zaprzyjaźnionych gmin, przyjeżdżają, bawią się. Mamy pożegnanie lata, powitanie lata, jakieś takie cykliczne imprezy, koncerty. Są tu też koncerty w Arboretum czy w zamku i możemy w nich brać udział. Oczywiście, jeżeli ktoś jest zainteresowany, chce. Biblioteka organizuje dla <clears throat> seniorów także różne spotkania, czy to z autorami książek, czy z podróżnikami, czy z innymi ciekawymi ludźmi. Mamy też możliwość wyjazdów na wycieczki takie na przykład jednodniowe, które organizuje pan Marek z Rady Seniorów. W Radzie Seniorów także czekamy na <clears throat> jakieś od Państwa sygnały. Mamy co tygo-, comiesięczne dyżury w tej Radzie Seniorów i tam podczas tych dyżurów spotykamy się z ludźmi i potem przekazujemy te wszystkie postulaty, te prośby, przekazujemy burmistrzowi, a burmistrz odpowiada na nasze pytania i wiele spraw udało nam się już pozytywnie załatwić.
Czyli tak podsumowując, można powiedzieć, że są Państwo bardzo aktywni, jeśli chodzi o działanie w różnego rodzaju inicjatywach.
Tak,
Gmina odpowiada na Państwa potrzeby, są umożliwiane różnego rodzaju zajęcia, warsztaty, szkolenia czy wyjazdy.
tak.
I tak. Rozumiem też, że ten kontakt właśnie z samorządem, z władzami gminy jest jak najbardziej skuteczny tak. i obecny. Rozmawiają Państwo, przekazują te postulaty. Czy trudno jest zachęcić osoby nieaktywne do podejmowania aktywności?
Ja pozwolę sobie się przedstawić najpierw.
Mhm, tak.
Jestem prezesem Stowarzyszenia w Borówcu. Tu koleżanka jest sekretarzem, bo tego już nie powiedziała. Także działamy w jednym stowarzyszeniu.
Mhm.
Nasze stowarzyszenie istnieje już dwadzieścia lat. W tym roku obchodziliśmy właśnie w Trzebiesławkach, w takim lokalu, naszą uroczystość. Nie mamy żadnych właściwie problemów z porozumieniem się z, z gminą. Kiedykolwiek potrzebujemy rozmawiać czy cokolwiek, to na pewno burmistrz jak nie przyjmie dzisiaj, to ustali termin i możemy w każdej chwili przyjść. Nie ma żadnych barier.
Dobrze, nie ma tych barier komunikacyjnych, a jeśli chodzi o bariery na przykład infrastrukturalne w miejscowości, w której...
No, są miejscowości także to, co my już mówiliśmy tu, jakby żeśmy rozmawiali, że nie ma jednak dla osób niepełnosprawnych, nie wszędzie są te podjazdy, uchwyty i tak dalej.
Mhm.
Chociaż w naszej, w naszej miejscowości, w Borówcu konkretnie, Już jest zmodernizowana świetlica, jest wszystko zrobione dla osób właśnie niepełnosprawnych.
Mhm. I y, rozumiem, że też y, te różne udogodnienia odpowiadają na potrzeby także seniorów, czyli tej najstarszej grupy wiekowej w społeczeństwie. Wiadomo, są osoby, które są bardziej ruchliwe, ale są też takie, które mogą mieć problemy z poruszaniem się. I rozumiem, że tutaj Państwo, jak działacie też w Radzie Seniorów, to zbieracie takie różne postulaty i je komunikujecie dalej do władz.
Sygnalizujemy to wszystko burmistrzowi i w miarę możliwości się poprawia. Na przykład był problem z dojściem do ośrodka zdrowia, drzwi nie otwierały się przed osobami niepełnosprawnymi, zostało to zmienione, ale jest jeszcze sporo takich miejsc, gdzie można ułatwić życie seniorom, ale w miarę możliwości staramy się to robić.
Mhm.
Też nie zawsze są takie możliwości, bo jeżeli budynek jest stary, to czasem trudno zainstalować na przykład windę, ale we wszystkich nowo budowanych obiektach starają się, ci, którzy je budują, na, starają się pomóc seniorom, czyli jest winda, jest jakiś podjazd, jest, są drzwi, które się otwierają na przykład na, na jakoś tak, tak, że senior może wjechać, może wejść bezpiecznie. No ale niestety chodniki są w wielu miejscowościach, tak na przykład w tej, gdzie ja mieszkam, są bardzo takie już stare, zniszczone i, i no i niestety senior ma problem, żeby się poruszać tym chodnikiem. Poza tym jezdnia jest bardzo ruchliwa, samochody niekiedy opryskują tych starszych ludzi. No i też problem jest tego typu, że na przykład młodzi ludzie na hulajnogach, na rowerach po chodnikach się poruszają i wcale nie zwracają uwagi na seniorów.
Czyli można powiedzieć, że tutaj władze samorządowe mogłyby się postarać, aby połączyć te um, potrzeby różnych grup wiekowych, abyśmy po prostu e, zauważali siebie nawzajem.
Tak.
I młodzi komunikowali seniorom to, co oni zauważają, czego może seniorzy nie widzą, co jest może po prostu nowo, nowe, nowoczesne, a seniorzy z racji swojego doświadczenia przedstawiali jakąś naukę życiową młodszym osobom.
Tak jest.
Jest też u nas Rada Młodzieżowa i współpracujemy z tą radą, także oni mają swoje jakieś punkty widzenia, my swoje i staramy się jakoś tak współdziałać.
Mhm. Świetnie.
Oczywiście to jest dopiero młoda rada, oni się uczą, ale, a my już działamy kilka lat, no ale staramy się w miarę możliwości dostrzegać potrzeby zarówno młodych ludzi, bo my też widzimy młodych i dzieci, jak też nasze potrzeby seniorów, bo wiadomo, że tych seniorów będzie coraz więcej, ludzie się, star, społeczeństwo się starzeje, no i trzeba wyjść naprzeciw tym oczekiwaniom. Szczególnie służba zdrowia ma tutaj wiele do zaoferowania, a to nie wszędzie jeszcze działa tak, jak należy.
Mhm. Świetnie, najważniejsze, że jest ten dialog Komunikacja pomiędzy różnymi grupami społecznymi, różnymi grupami wiekowymi i że po prostu czujecie się Państwo zauważalni i słyszalni.
Jest, jest.
Tak.
Tak jest. Nie ma żadnych zastrzeżeń.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Może ta nasza gmina być wzorową gminą, bo robi wszystko, co trzeba dla seniorów.
Dziękujemy bardzo.
Świetnie, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Ty, że